Co jest, kurwa? Korki wyjebało. W pizdę jebaną. Ty, ja idę to kurwa ogarnąć. Normalnie kurwa działa wszystko, a tu nagle chuj kurwa.
Ej, a mógłbym sam sąsiadowi wyjebać korki, czy nie?
Nie wiem kurwa, o co chodzi.
Jakbym odkręcił teraz sąsiadowi, to mógłbym mu teraz wywalić, czy nie?
No jak mu odkręcę, to wiesz, to ja mu pierdolę, nie?
No i kozak!
Ale kurwa...
Dawaj pranka mu robimy.
Dwa filmy się nagrywają.
Weź trzymaj kurwa.
Dobra, wyłącz. Wyłącz swoje, czekaj. Pardon. Ja to S B, nie?
Gdzie jest ten miernik kurwa?
Na lodówce.
Poka tu kurwa, żeby było widać. Kurwa jak się...
Weź to moje wyłącz, bo te, te.
Jak się spra...
Latarkę mi zap.
Jak się sprawdza korki kurwa. No niby kurwa... No niby nie wyjebała, ale lepiej sprawdzić miernikiem. Nie no kurwa, dobry korek kurwa. Poka kurwa.
Oświetlenie.
Ten jest kurwa zaplombowany w środku.
Full profesjonalnie.
To tego kurwa nie będę kurwa ruszał. Kurwa mać, nie mogę tu wkręcić. Gwint zjechany kurwa.
Zaraz chałupa walnie.
A ten? Kurwa, tu nie ma wcale kurwa korka. To jest kurwa trzecia faza kurwa. To są dwie fazy.
Oświetlenie full profesjonalnie.
Ty no co jest do chuja kurwa? W pizdę jebaną.
Masz jakiś korek na parapecie, dawaj, zabierz sąsiadowi. Tak za, tak za darmo?
Nie no tu nie, bo to jest trzecia faza, oni też tu kurwa nie mają trzeciej fazy właśnie, no.
Dobra, ja bym wziął jak zje za darmo.
No to mają normalnie kurwa, ale środkowy jest zaplombowany, to nie ruszam kurwa. Dobra kurwa, później to ogarnę kurwa. Jak kurwa mogło kurwa korki wypierdolić kurwa? Dzwonię do elektryka i chuj kurwa. Dobra. Albo Pato nie zapłacił rachunku za prąd, chyba ja kurwa. <laughs> Dobra, pozdrawiam. Elo.